Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim nowym kanale Krystian Mobile, które są gierki ze mobilne, to jest kolejny odcinek z gry Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie Brawl Stars i to będzie to ostatni odcinek na razie z tym słuchawkami, czy nie, nie wiem, chodzi mi po prostu o to, że na na odcinek bardzo cicho słychać było, nie wiem czemu. Więc się to za niedługo na odcinku będzie bez muzyki, więc no, subskrybujcie kanał, żebyście nie przegapili kolejnego odcinku, bo to jest nowy kanał i myślę, że jeszcze nigdy się a warto, to jest kanał mobilny i myślę, że każdemu to się spodoba kanał mobilny. Yy, a my co? Idziemy sobie do giereczki. Zobaczymy, jak będzie mi się dzisiaj grało. Hmm. Wolę szczerze mówiąc chyba grać bez tego głosu, to masakra jest, nie? Mam nadzieję, że nie wiem, że słychać dookoła, więc no. Tam jest kar, który chyba już nic mi nie zrobi. Hmm. Jakby nie pokonać, tam skrzynkę nie wziął, to ja wezmę sobie skrzynkę za darmo. On też sobie tej skrzynki nie weźmie, no. Pokonaliśmy jednego zadymiarza. W ogóle tam trzeba pilnować tej skrzynki, bo tam mi typek zarąbie. <laughs> X D w ogóle. Typek mnie wolał dojechać. Tam jest jakiś chyba typek, o ile się nie mylę. Dobra, lecimy. No! Nie no, to są jakieś jeże, my razem zginęliśmy. Ja nie mogę. Ja pierdzielę. Dobra, lecimy dalej z gierką. Zobaczymy, jak dzisiaj nam wyjdzie. No, się nie spodziewałem, że tak mnie zabije. Aż tak bardzo, więc... Uff, lecimy dalej. Typek od razu wyleciał. No nie mam, nie mam szans. Ach, nie miałem uciekać, ale typek też zginął. Ten tamten, jest fajnie. <laughs> No tamten sobie wziął Stu. Ach, no niestety, no trzech typów to jak się dojeżdża, no to już Stu, Stu do kontra to nie ma nikt szans. No właśnie, trzeba pliki robić, po prostu uciekać nic. Więc no, więc taka fajna zabawa jest. Uuu.
Ej, bo to co? Co ja robię w ogóle? Czemu do niego podszedłem? Chciałem na lewo skręcić, a w prawo na górę chciałem pójść, no. Come on. A idź ty w cholerę w tą broń sobie. Przepraszam. Jezus, man, mnie tak tak denerwuje. Mimo wszystko, ale kanał mobilny coś się obecnie nagrałem go na nowym kanale. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Więc dobra, lecimy tutaj, do tej skrzyneczki polecimy. On się na chillku sobie uleczy, to ja go tu będę uderzał. No kuźle no. No i zginął tutaj. Po co dojeżdżasz, kurde? Nie no, tłoki w tą grę są, naprawdę. No, wszyscy tylko dojeżdżają z tyłu. Po co też on dojeżdżał? Nie wiem, większy zasięg to wiadomo, no ale po co dojeżdżał, to też bym zginął, no kurde. W ogóle to podpalające chyba tak coś tam wydaje, jeżeli się nie mylę. Więc to tam też będzie zabijesz jakiś kopany. A no to Pam musiała to być. Bo Pam ma trochę lepszy ten spam. No i typek już. Mówię, jest całkiem tylko nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać. Zresztą wolę grać z głosem Brosów, tak mi się dziwnie teraz grało ostatnio kiedyś. To była masakra. Byśmy pokonali tą Rose jakoś. A nie, po tego dojeżdżałem. O nie. Użyłem złego przycisku, użyłem po prostu strzelającego chyba przycisku, jeżeli się nie mylę. Nie wiem, czy mam w montażu się to sprawdzi, no, no niestety, no, jest się, że źle. Już chyba dwa odcinki nagrałem i je usunąłem, bez kitu. Jak ten nie miałem tego przycisku, to usunąłem. Będziecie to to słychać tylko pod głosem na montażu. Kurde, no. Jakim cudem nie mógł go trafić? Przecież ja już miałem do niego zasięg. Tutaj podejdzie, no za niciu. Kurde, to przeklinam, nie, jak on będzie teraz tak rzucał smołka. No Jezus, no gościu!
No też sobie zginę? Nie zginąłem? Jakim cudem? <laughs> What the fuck? Ej, nie zginąłem X D. Więc tak się dziwnie gra teraz z tym muzyką. No tak będzie chyba lepiej, co? Dobra. Więc lecimy. Oj. Dać za darmo cuby. Tego Franka by się można było pokonać, tylko że... Hmm, no nie po co nawet podszedł. No trochę typek źle zrobił, trochę typek źle zrobił. Team jest słaby właśnie, no dlatego. Nie powiem to zrobić. Typek ma dobrego cela, teraz będzie miał. Mam trzynaście punktów. Dobra, ja trochę dołożę typów. Ja mogę to wygrać, tylko się muszę postarać. <laughs> Mówiłem, że to wygram. Mówiłem, że to wygram. Postarałem się i to wygrałem. Więc no jest fajnie, jest wiadomo. Lecimy dalej z wygraną. Chyba tak pada mocno, bo wczoraj sobie w niedzielę padało kurde cały dzień, kurde, i no trochę było dziwne. Teraz też trochę pada, więc no. No się w sumie też mieszkam na wsi, no to to ja będę miał też przerąbane. No to zbieram jednego P R Cubesa za darmo. Kurde, ten Karl to się pokona w sumie, jakbyśmy takie dwa hity dawać, to myślę, żebyśmy dali radę. Więc no. No typek nie porwał, on typek próbuje. No i właśnie o tym mówiłem, że jakbym tak próbował na takiego nowego zamknąć, bo się chowałem w ostatnia giereczka. O ile się nie mylę. No i też pada masakrycznie. No jak mam też przerąbane w sumie. Więc nic nie mam, więc no.
Sześć w ogóle osób jest. Jakim cudem w tym życiu jest. No chodź tutaj. No i udaliśmy. What? W ogóle jestem w miejscu jakimś cudem, nie wiem o co chodzi, ale dobra, to byłoby na tyle tego odcinka z... Zaraz jest w ogóle głośność, bo mnie słychać. To byłoby na tyle. No cóż, do następnego odcinka papatki z Brawl Stars. W tym tygodniu to będzie chyba tylko Brawl Stars, zobaczymy. Do następnego odcinka, papatki.